W ramach akcji Rodzina do kina byliśmy właśnie na animacji Angry Birds, na filmie opartym na grze Angry Birds, której nie trzeba przedstawiać wszystkim i wszyscy na pewno znają, a film wchodzi do kin dwudziestego siódmego maja.
A, rodzina do kina.
Nikt nie czai, co tu się wyprawia? Cały świat jest w niebezpieczeństwie i tylko my możemy go ocalić.
Ognia!
O ja piórkuję.
Ja się nie spodziewałam, że ten film będzie taki dobry. <laughs> Myśmy dzisiaj w drodze do, do kina pytałam dzieci o grę Angry Birds, ponieważ ja nie znam gry Angry Birds. Dzieci grają z tatą. O czym ta gra jest? Ty mi mówiłaś, kto tam występuje.
Że jest taka proca, którą się na, na, naciąga ptaka i ptak leci.
Jest proca, no i ta proca była w filmie. Aha.
Niektóre ptaki mają supermoce. Czyli na przykład przyspieszają w trakcie lotu, rzucają jajko.
Okej.
Czasem w emocjach zdarza, zdarza mi się, no, wybuchnąć. O, przepraszam, gruchnąłem.
Kogo jeszcze brakuje? Jakiej postaci? Z jaką mocą? Na przykład mi się przydał ptak.
Yy... Robić z siebie grubość.
O, to ja bym nie chciała takiej mocy. A ja bym chciała moc w odwrotną stronę, to wtedy chętnie. To znaczy, żebym mogła, taka moc, że mogę zjeść wszystko, na co mam ochotę, bez żadnych konsekwencji. To by była super moc. O, jestem, jestem za tym. <laughs>
Coś takiego jak ten Chuck miał taką super szybkość, tylko umiejętność zatrzymywania czasu. Albo cofania się w czasie.
O, wszyscy o tym marzą.
Radość, uśmiech.
Nie patrz, skarbie, jeszcze się tą złością zarazisz.
Ale to on zaczął.
Tak więc film yy, okazał się być dosyć mądrym filmem o różnych emocjach. Wszystkie ptaki y, mieszkające, zamieszkujące wyspę y, są uczone grzeczności, dobrego zachowania i uśmiechamy się, uśmiechamy się. A wściekłe ptaki idą na terapię. No ale w pewnym momencie okazuje się, że jednak ta wściekłość może pomóc w paru dobrych rzeczach, prawda? I że odrobina wściekłości mądrze wykorzystanej nie zaszkodzi.
Nauczycie się panować nad swoim gniewem dzięki jodze.
Orzeł, czapla, paw, wojownik, góra, drzewo, królik, dorsz, żuk, gołąb i oczywiście kaczy grzbiet.
dwudziestego siódmego maja oprócz y, filmu Angry Birds wchodzi
Alicja po drugiej stronie lustra.
bardzo długo wyczekiwana przez moją córkę Zosię. A w czerwcu mamy co? Wojownicze Żółwie Ninja oraz gdzie jest
Ninja. Z Dory. Dzięki akcji Rodzina do kina
rodzic, który idzie ze swoimi dziećmi na film familijny.
za swój bilet płaci mniej.
Tak.